Hejka kochani, witajcie w moim pierwszym odcinku dzisiaj z Among Us. Ym, Dzisiaj gram z moją koleżanką, którą już znacie, była w poprzednim odcinku, moim pierwszym. I mam nadzieję, że będziemy dzisiaj dużo razy impostorem, że będziemy mieli szczęście. No to co, startujemy. Bierzemy start. Jeden proszę impostora. O! Ja to chyba mam ostatnio szczęście, bo już raz byłam pięć, czy tam nawet cztery razy impostorem. Ja tak poluję na moją koleżankę bardzo. Tutaj opuszczają mnie ludzie. Błagam, nie opuszczajcie. Idziemy sobie na... O, tutaj, hej. O kurde, nie mogę zabić. A! Zabiliśmy. Chodzimy do Wenta, szybko. Tu nie. O kurde, on wyskoczył tam, słuchajcie. Chyba. O. Idziemy tam. On nie reportuje ciała? A okej, bo on jest też impostorem. Zaczekajcie chwilę. Co tutaj robią? Zamykali wszystko. Wiktorii. Słuchajcie, widzowie, jakieś małe komplikacje były. Były za bardzo przeciążone serwery. Wywaliło mnie. Koleżanka wyszła. Więc stworzyliśmy nową grupę. I nie chcę dołączyć. Co się dzieje? O, dołączyła. Okej, zrobimy sobie taką małą giereczkę. O, myślałam, że będzie pięć, ale tu już dziewięć. dziesięć! Okej, startujemy. trzy, dwa, jeden. Proszę impostora. Mm. Słuchajcie, ja mam po prostu szczęście. Po prostu szczęście. Okej, polujemy na Patrycję. Na moją koleżankę. Ym, udajemy, że robimy taska. No ma skana. I zabiliśmy. Wchodzimy do Wenta. Wchodzimy w Ele. Ym, idziemy sobie, idziemy szukać jakichś ludzi. O, hej Any. Ale ciało Patrycji? Nie, Paliona. Piszę sobie kto. To jest w ogóle nie Polak, ta Any. Może sobie zagłosuję na tego impostora. Żeby go wywalić. On wyszedł, no to na tego impostora, żeby ich wywalić i żeby mogła więcej zabijać. Mm.
Głosujcie. Ej, kochani, tak nie ma. Ktoś na mnie zagłosował. Ta Any. Ale przecież to nie ja, bo byłam przy niej. To jest tylko taki żartek. To, to nie. Ale nadal jest dwóch impostorów. Idziemy sobie po tą Any. Tam ktoś tak kusi. Hmm. Ta Anny musiała iść gdzieś tutaj. Mhm. Może tu sobie, słuchajcie, zagasimy im światło. Okej, zabiliśmy. Mamy victory. Czekamy, aż więcej osób dołączy. Czemu mnie zabiłaś? Piszemy nie wiem w skrócie. Okej, startujemy. Proszę impostora. Nie no. <laughs> Jeszcze sama na dodatek. Matko, jaki szczęśliwy dzień dzisiaj. <laughs> Super, cały czas impostor, cały czas. Gasimy sobie hmm, reaktor im zrobimy. Udaję z koleżanką, że idziemy naprawić. Okej, naprawiony. Idziemy stąd. Ja udaję, że robię taska. Zobaczmy, czy wyszedł. Jest. I znowu ją zabiliśmy. Słuchajcie, jaka beka. Mam nadzieję, że nikt nie widział. Nie, nikt nie widział. Koleżanka się po prostu pędzi chyba na mnie zła, jak nie wiem. Czemu impostor wyszedł? Jest sama. Wtedy dwóch impostorów wyszło, okej, dlatego jestem sama. Się dziwiłam, dlaczego jestem sama, skoro jest tyle osób. Głosujemy sobie na tego, co zgłosił. Pff, nie wiem, nawet nie umiem się rozczytać z pisma tego. Wywaliliśmy tą Any chyba. Tak. Myśleli, że Can jest impostorem. No. Any jest na tym an impostor. Chcemy, musimy kogoś zabić. Hmm. Gdzie by tu iść? Za kim? Jesteśmy tutaj przy tym o. Koleżanka wyszła. Co się stało?
<laughs> Sobie zreportowaliśmy, słuchajcie, ja lubię robić takie rzeczy. No i mam Victory. Jestem sama. Hmm. Patty wyszła, słuchajcie. A nie, Patty znowu dołączyła. Piszemy haha. Piszemy sobie haha do Patty. Do koleżanki. Robimy start. To będzie nasza ostatnia gierka w tym odcinku. Ym, czy już ostatnia? <laughs> Jak dziś teraz znowu będę impostorem, to będzie po prostu taki odcinek po prostu, że nie wiem. O, na koniec jest crewmate. Spoczko. Okej. Coś mi jest ten czerwony podejrzany, bo on tak długo za mną chodzi. Zobaczymy, czy klapa do nas się nie zamyka. Nie no. Idziemy. Gdzieś. O, tutaj taski rosną, czyli ludzie robią. O, ma o matko, trzeba reaktor zrobić. Jeżeli lubicie oczywiście grę Among Us, to napiszcie. Uwielbiam tą grę. Zostawcie oczywiście subika. Na dziesięć subików zrobimy może jakiś konkursik. Zobaczymy. Dawajcie łapki w górę, żeby po prostu też mówcie o innym o moim kanale, żeby po prostu był on jakiś po prostu, no wiecie. Coś tam zamknął? No. Słuchajcie, kochani, już ten odcinek trochę trwa w tym graniu. O, akurat mnie zabili. Więc no dzisiaj to już koniec. Um, mam nadzieję, że już też niedługo się usłyszymy. Więc ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o sobie koło łapce. Pa!